Hej! Postanowiłem założyć kanał na YouTube i stworzyć serię wideo, którą w skrócie będzie można nazwać poradnikiem podróżniczo-zakupowym. O tym zaraz, najpierw moja motywacja, która jest prosta. Zostało mi ostatnie pół roku ważności mojej legitymacji. No i chciałbym to wykorzystać, podróżując jak najwięcej. Niestety, jak to lubi się teraz mówić, aktualna sytuacja epidemiologiczna sprawia, że jakiekolwiek odległe podróże są bardzo utrudnione. Postanowiłem więc zwiedzać nasz piękny kraj. Zresztą mam takie wrażenie, że dużo łatwiej jest zrobić ciekawy, intrygujący materiał z jakiegoś egzotycznego i odległego kraju, niż z czegoś, co już z grubsza znamy. Tu chyba chodzi o sposób spojrzenia na nowe miejsce. Potraktujmy to więc jak swego rodzaju wyzwanie. Podwyższam jeszcze poprzeczkę i będę wybierał małe i średnio znane miejscowości, bo te większe i tak wszyscy już dobrze znamy i są wystarczająco wypromowane. Teraz w jaki sposób będę je wybierał? Tu przychodzi część zakupowa. Wchodzę na portal ogłoszeniowy. Ustawiam zasięg na całą Polskę i kategorię rzeczy do oddania za darmo. Wybieram coś, co mnie interesuje i sprawdzam miejsce odbioru. To właśnie tam będzie odbywał się bieżący odcinek. Kolejny krok to telefon do osoby oferującej. Dzień dobry, ja dzwonię w sprawie ogłoszenia. Umówienie daty i godziny na odebranie przedmiotu. To właśnie data to dzień, w którym mam w pełni wykorzystać na poznanie miejscowości. Natomiast przedmiot, po który się fatygowałem, poznacie na sam koniec materiału wraz z podsumowaniem. To już chyba wszystko, teraz pozostaje tylko wstać na pociąg. No właśnie, wstać na pociąg. Sponsorem dzisiejszego spóźnienia jest wynalazca drzemek w budzikach. Nie myśląc zbyt długo, znalazłem kolejny, najbliższy środek transportu, jakim był P K S. Nie jestem wielkim fanem podróży tymi starymi ogórami. Może i zacząłbym, gdyby nie fakt, że po dotarciu na miejsce okazało się, że taki autobus nie istnieje. Na szczęście nie byłem sam z tym problemem. Dostałem propozycję wspólnego przejazdu samochodem do Grudziądza. Farcik. Na dodatek ci mili państwo udzielili mi kilku wskazówek, gdzie pójść w pierwszej kolejności, jak tylko wysiądę przy moście kolejowym. Swoją drogą najdłuższym w Polsce.
Po pożegnaniu ruszyłem ulicą Chełmską.
Miało nie być przejazdu, a wyszło nawet lepiej.
Dostrzegłem pewien wzniosły budynek, zresztą posłuchajcie sami.
W ogóle z wieżami ciśnień to jest rozkmina. Bo na przykład jakby się chciało zobaczyć chociaż same wieże w całej Polsce, to można by było bardzo dużo pozwiedzać. Każda jest inna. Ta jest na przykład taka. Szkoda, że nie da się wejść. To smutne.
Niewiele tu słychać, ale przynajmniej zademonstrowałem, jak bardzo wiało tego dnia. Ruszyłem dalej przez Rów Hermana, który wpada do Wisły. Wydaje mi się, że wszystko tutaj płynie nieco wolniej. Może to przez to, że była niedziela, ale miałem wrażenie, jakby czas zatrzymał się tu w okolicach popołudniowej herbaty. Zwróciłem uwagę na dużo wolnych przestrzeni wokół. Idealnie jeździłoby się tu na rowerze, desce czy czymkolwiek byś tam chciał. Pomyślałem, że dobrze byłoby sprawdzić, czy Grudziądz ma do zaoferowania jakieś ciekawe muzeum. Ruszyłem dalej w stronę centrum. Minąłem kościół, w którym akurat odbywała się msza.
Jest muzeum. Jest zamknięte, bo jest niedziela.
No nie, okazało się, że jednak jest otwarte.
Gdzie kupimy tutaj jakieś maseczki?
Nie mam pojęcia.
A. W Żabce?
Może w Żabce gdzieś?
A jeszcze bilet studencki ile kosztuje?
Yy, trzynaście złotych na yy, całe muzeum.
Okej, dobra. To pójdziemy.
Chyba że chcecie zwiedzać, to wam damy maseczki.
No chcemy zwiedzać, po to tu przyszliśmy.
No to proszę.
No więc okazuje się, że w Grudziądzu było kiedyś Centrum Szkolenia Kawalerii, której to była poświęcona nowocześnie wyremontowana sala.
Oto lanca dzieli się na szpic, grot, pierścień ze strzemiączkiem, drzewie, okucie górne, temblak, plecionka. No w każdym razie lanca, tak? Lanca jak wygląda, każdy wie.
Po chwili dostałem wiadomość od taty, co warto zobaczyć w pobliżu. Taki jego humor. Mimo że nie interesuje mnie specjalnie militarna historia Polski, to trzeba przyznać, że wszystko było wyeksponowane na wysokim poziomie. W kolejnym segmencie ujrzałem coś, co przykuło w końcu moją uwagę. Wystawa współczesnego malarstwa pomorskiego, którą gorąco polecam. Obrazy nie odstają poziomem większym współczesnym galeriom, a oprócz tego czasowo można ujrzeć syntezę profesora Mieczysława Wiśniewskiego. O tego tutaj pana.
To jest tak w podziemie w dół, czy, czy jak to?
Nie, tutaj gdzie jest ta na dole ta czerwona cegła, to tak jakbyście Państwo byli od strony Wisły przy Spichrze.
Kolejne sale zlokalizowane były w starych spichrzach. Tym razem archeologia, biżuteria, samoloty i jeszcze kilka innych miejsc, które wam oszczędzę. Panie były niezwykle, niezwykle miłe, więc szkoda było nie zobaczyć wszystkiego, ale ile można oglądać garnki. Człowiek po takim historycznym zastrzyku chętnie by się czegoś napił. Zrobiłem więc sobie postój w Fado, chyba najjaskrawszym miejscu w całym Grudziądzu. Wygląda, jakby przeniesiono kawałek Portugalii w tę jedną wąską uliczkę Mikołaja Reja. W środku też było niezwykle klimatycznie. Doskonałe lody, po których ustawiała się długa kolejka, pyszne ciasta i kawa w dobrej cenie. A, i bardzo polecam piwo grudziądzkie. I ruszyłem dalej w stronę wieży Klimek, mijając Bazylikę Świętego Mikołaja, która, no cóż, była zamknięta. Po kilku minutach dotarłem pod wieżę. Dookoła niej klasycznie jakieś historyczne góry kamieni, to chyba ruiny Zamku Krzyżackiego. Wiele z niego nie zostało. Sama wieża potężna, środek robi wrażenie. Chwilę się wchodziło, a na górze no wiało jak piorun. Ale dla samego widoku było warto, którego oczywiście nagranie i tak nigdy nie odzwierciedla. Następnie poszedłem tam, w stronę cesarskich koszar, Aleją Piotra. Miałem nadzieję je zobaczyć, ale no cóż, okazało się, że jest to teren wojskowy. Mogłem się domyślić. Kochani, sprawdziłem, no i niestety w Polsce dalej jak w lesie. Potem udałem się pod pomnik Ułana z uginającą się pod nim panną, tą samą drogą wzdłuż Wisły. Po czym zszedłem na dół, pod samą rzekę. Tu są ulice Grudziądzkie. Grudziądzka z Łasina, Grudziądzka ze Szczecina, a nawet Graudenzerstrasse z Monachium. Jeszcze nie skończyłem. Pytanie, kto zajebał te wszystkie znaki? I jeszcze się tym chwali na dodatek.
Jako że czas mi się kończył, udałem się jeszcze tramwajem do pobliskiego parku miejskiego, który swoją drogą wyglądał bardzo dziko. Lubię takie.
Jeśli chodzi o Grudziądz, jest to fajne miejsce, jeśli masz deskę albo rower i masz ochotę trochę pojeździć, bo ta trasa wzdłuż, wzdłuż Wisły jest bardzo przyjemna. Można się napić dobrej kawki, no może nie jakiejś bardzo dobrej, ale niezłej. Jest, jest kilka miejsc, które warto zobaczyć. Usiąść sobie gdzieś na trawce. Jak się lubi takie dzikie parki, też fajnie. No, także tak na cztery pięć godzinek rowerkiem. Jak jesteś zapracowany i nie możesz spędzić gdzieś całego dnia. Super. Do widzenia. Do widzenia. Nie będę was zamęczał swoją drogą powrotną, więc pozostaje już tylko ostatnia rzecz, którą zrobiłem przed wyjazdem, czyli odebranie darmowego fantu.
She walked the fast, she walked the fast, she walked the fast. All our ladies.
Dzień dobry, przyszedłem po...
Cześć, uprzedzam, że jak słuchałam ich ostatni raz, to działały, ale teraz ich nie sprawdzałam, bo nie mam sprzętu.
Okej. Jasne, super, okej.
Powinny działać.
Bardzo dziękuję, miłego dnia, do widzenia. No dobra, jesteśmy z powrotem. Przetrę jeszcze biurko, położę jakąś głupotę, żeby zakryć tę dziurę i żeby nie było tak pusto. No więc udało mi się otrzymać za darmo dwa prawdziwe białe kruki. Płyty nie tylko niezwykłych wokalistek ostatnimi czasy, ale również znanych naukowców, ekspertów od koronawirusa i pięć G. Płytę The Best of Edyty Górniak w stanie może być, ale to jest dopiero prawdziwy skarb. Krążek Dody Diamond Beach w doskonałym stanie. Najważniejszą zawartością tego pakietu jest oczywiście sama płyta, ale też książeczka z tekstami i pozdrowieniami skierowanymi do jej wielkiej miłości Radka Majdana. Ach, ta miłość, ale prawdziwym hitem jest ten dwustronny plakat, który zajmie honorowe miejsce w moim pokoju. Nie wiem jeszcze tylko, która strona. No, tyle. To do następnego.